Cześć, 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 witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, jestem już na spacerze, w sumie w trakcie. Pierwszy raz nagrywam tak czołówkę, ale wcześniej prowadziłam jeszcze Hakamadę, która jest puszczona luzem. Wilbera, tak jak mówię, jeszcze nie puszczam luzem, bo on po prostu nic nie umie. A spójrzcie na Hakamadę, jak ona jest kochana. Chodź, chodź. Haki już doświadczona, także nie ma problemu. Ona może luzem sobie iść za nami. Oczywiście jesteśmy w lesie, poza miastem dla czepialskich się. Tutaj nie ma ulic. Jesteśmy w lesie, powtarzam. Widzicie, gryzie uwiąz nadal. Jak go pociągnę bardziej, to zobaczcie, on chapie i trzyma, nie? Hopie, to ja ci załatwię wędzidło, jak taki chętny jesteś, co? Ha? No właśnie, chyba nie. Haki! Dawaj, Haki! Patrzcie. No i to jest duch wolności. Super. Super koń. No, Wilbur musi się nauczyć, że idzie ze mną, jak Hakamada biegnie. I on nie świruje. Nie. Wilbek? No, szukaj tropu. Szukaj, szukaj. Zaraz się będziemy zatrzymywać do trawy, żeby też Wilbur nie myślał, że cały czas chodzimy i nie ma żadnego pożytku z tego. Nie w koniu? Nie wiem. Proszę. Tak, szukaj. Ojejku. No taki krótki spacerek. Postanowiłam, że dzisiaj Hakamadę puszczę, zobaczę, jak będzie reagować. I widzicie, przekochana jest. Gwizdnę i ona już biegnie do nas. Także jest dobrze, jest dobrze. Nie Ulbek? Super. Ojejku. Było mega pod górę, spójrzcie. Ja już dyszę, przepraszam was bardzo. Ale normalnie kondycja R I P. Ojejku! Słonko, co ty robisz? Ja pierdzielę. Chłopie. O, gimnastyka przy okazji w, te, przy okazji w terenie. Spójrzcie. Fajnie, żeby zawsze był taki chudy. Taki chudziutki hucułek. Widzicie to? Zapamiętajcie. <laughs> Zapamiętajcie, taki piękny hucułek. Chudziutki, no super, super. Zobaczymy. Dlatego chcę ten Paddock Paradise zrobić, wiecie? Chodź, Wilek. Super koń, tak. Żeby konie cały czas chodziły. I hop. A, jeszcze nie umiesz. Jeszcze zbytnio nie umiesz, chociaż już to ćwiczyłam na lonżowniku z nim ostatnio. <laughs> Że jak ja biegnę, to on też. Wychodziło mu, ale nie, nie, nie za często. Że się nie spieszymy. Hakamada zadowolona. Super konie, cieszę się.
Tu jest znowu pod górę. Haki! O, patrzcie, no to jest kochany koń po prostu. I stępem. Ja smoknę, ona idzie. No ja pierdzielę. Stępem. Okej. Ten sobie przynajmniej trawę zahaczy. Super, super. Tak jest. Super koń! No taki kochany jesteś, tak? Super. Haki wyszła znowu na trawę. Hakamada! Ale piękny widok, wow! Wilbur, czy ty to widzisz? Chodź, idziemy. Dawaj, dawaj. Chodź, Wilbek. Chodź, chodź. Tylko nie tam do Hakamady, bo Hakamada nie wiem, co ona robi. Haki! Tu jest droga. A, tutaj przejdzie, dobra. Brak pytań. Haki! Haki! Chodź, chodź! Haki! Ale gdzie tam? Musisz się wrócić! O, zobaczymy reakcję Wilbera. O, spokojnie. Patrzcie, patrzcie, co ona robi. Dawaj, dawaj! Co to było? Aż kupę zrobił przez ciebie. Zostawiła go samotna matka. O, o, prrrt. Super koń. Okej. Świetnie, Wilber. Tak to ma wyglądać. Jesteś na linie. O, sorry. Ja się spłoszyłam, spłoszyłam, potknęłam. No, jak widzicie, on reaguje na każdy szelest, na każdy dźwięk jakiś inny. Płoszeniem się. No, jest dużo do nadrobienia. Dlatego chodzimy częściej na spacery, żeby to wyeliminować. Nie? No super koń. To Haki tam czeka na nas. Ale tutaj przynajmniej jeszcze śnieg jest. Wow, wow, wow. Okej. Super koń! Tak jest. Super koń. W sumie fajnie, że nagrywam takie rzeczy, bo potem będziecie mogli progres zobaczyć. Nie? Dlatego poszłam na taką łąkę, że nawet jak Haki gdzieś zwieje, gdzie nie ma opcji, żeby zwiała gdzieś. Po pierwsze, gdy ja trzymam Wilbera. A nawet gdy Wilber by mi się na przykład spłoszył i bym go puściła, to Hakamada daleko nie pobiegnie z nim. Bo widzicie, Hakamada trawę żre. A idzie za nami, bo ja go prowadzę tak naprawdę. Mogę wam powiedzieć, że udało mi się sprzedać siodło. I już dziewczyna, która kupiła to siodło, zdążyła pojeździć na nim i mówi, że wspaniale, że jej koń w końcu fajnie się rusza pod siodłem.
Yy, i takie różne rzeczy. No ale mówi, że musi się przyzwyczaić jednak do tego siodła, bo no ono jest inne niż klasyczne siodło, to inaczej się w nim siedzi, co prawda. A jej tam mówiłam, że bardziej na rajdy wygodne niż na ujeżdżalnię. I będzie sprawdzać, ale na razie jest zadowolona, także super. A ja zbieram pieniądze na nowe siodło dla Hakamady. Razem z dopasowaniem. Aj, Haki! Uwaga, czy Haki pobiegnie za nami. Haki! Dawaj, Zenek! Woo! Poszła. Patrzcie, jak ona piękny galop. Jak się, jaka zadowolona! Jak machała głową, żeby bryknąć. Dobra, stoimy! Okej. Dawaj! Dawaj, Zenek! Wow, wow. Dobra jest. A ten do trawy oczywiście. No i dobrze. No i dobrze, że do trawy, a nie leci za nią. Tak to mogę z nimi chodzić na spacery. Patrzcie, co ona robi. A ten też chce brykać, biedny. Nie może. Jejku, jak to... Weźcie dziecku, powiedzcie, że nie może brykać. No to jest aż po prostu... O. Chodź. Ale stępem. Dobra. Okej, zatrzymanie też. Zatrzymanie na trawę to jest awaryjny hamulec Wilbera. Hakamady w sumie też. Słuchajcie, proszę Państwa, niestety, przepraszam Was bardzo, ale GoPro mi się rozładowało i nie mogłam nagrać e, dalszej części spaceru. W sensie jesteśmy już e, po spacerze. Sianko dałam koniom. E, jako tako jeszcze podładowałam na szybko w aucie GoPro i po prostu końcówkę Wam nagrywam, także wybaczcie mi. I, i żegnam się z Wami. Buziaczki dla Wilberka. Wilber, smile? Smile? Super, okej. Już prawie ci wychodzi, no. No, także widzimy się w kolejnym odcineczku. Pa, pa.